Trochę wody w Wiśle upłynęło od ostatniego odcinka, kiedy zrobiliśmy taki szkielet wiaty na samochody, a teraz przyszła pora na zamontowanie poszycia. W zestawie tej wiaty dwustanowiskowej RSC BIS były takie panele PCV, tyle że mi tych paneli nie starczy, bo dach oryginalnie był dwuspadowy, a przerobiliśmy go na dwuspadowy, więc jak miałem dokupować kilka, postanowiłem skorzystać z materiału, którego używałem wcześniej do budowy wiat, czyli poliwęglanu. Poliwęglan kupiłem w firmie ECOPlast, była to najtańsza oferta, jaką znalazłem na rynku. Taki 2,5 metrowy arkusz kosztuje 77 zł. Wziąłem tym razem taki przyciemniany, dymiony, bo poprzednio korzystałem z prześwitującego, a tutaj zobaczymy, jak się sprawdzi taki dymiony. Co prawda myślałem, że trochę bardziej będzie taki przyciemniający, ale to wyjdzie dopiero w lato. Czy faktycznie pod nim jest chłodniej niż pod takim prześwitującym. Natomiast tak jak widzicie, coś tam trochę przyciemnia, ale czy łapie dużo tego ciepła ze słońca, no to trzeba będzie poczekać jednak do lata. Jakieś tam zacienienie daje. Ważne, że jak mamy ten poliwęglan i składamy go pod chmurką, to trzeba go czymś przykryć, czymś, co nie prześwituje, nie przepuszcza powietrza, bo jak mamy wiele warstw na sobie, no to tam się nagrzewają, to powietrze nagrzane nie ma jak uciekać, robi się taki efekt soczewki i nam po prostu się zaczyna wyginać. Mamy zaznaczone na poliwęglanie, z której strony trzeba go umieścić do góry, czyli strony słońca, i po angielsku, i po polsku, bo poliwęglan jest bardzo podatny na ultrafiolet ze słońca. Jeśli zamontujemy go na odwrót, no to potem teoretycznie po paru latach możemy się liczyć z tym, że jego struktura będzie po prostu zniszczona, będzie brązowiał, potem jakieś pierwsze lepsze gradobicie go <laughs> rozwali. Jest możliwość uratowania, tak jak w moim poprzednim filmie. Ja kupiłem taką specjalną farbę Primalit bodajże do poliwęglanu, która go pomalowała, ale farba kosztowała majątek, więc lepiej od razu zamontować w dobrą stronę i chuchać na zimne. Ja poliwęglan tutaj wysuwam o 5 cm, bo tyle podaje instrukcja, żeby przynajmniej 5 cm wysunąć. No i po zamocowaniu pierwszego arkusza przyszła pora na cięcie. Kupiłem nowe tarcze. Oczywiście taką tarczą nie będziemy ciąć poliwęglanu, tylko dozbierałem do smarta, żeby te 4 dychy były, a i tak się przyda, bo poliwęglan powinniśmy ciąć jak najmniejszym zębem, jak ta tarcza, która ma najmniejszy ząb, więc najmniejsze, co znalazłem na rynku, to była taka piła z takimi, znaczy tarcza z takimi zębami, to jest do paneli podłogowych. Wydaje mi się, że te zęby będą troszkę jednak za duże, ale też się przyda. To jest tak, że takich narzędzia, dopóki ma się gdzie je trzymać w garażu, nie są to jakieś markowe Makity czy Tivolty albo Milwaukee, no to wcześniej czy później się przyda, nie trzeba z wywalonym odzorem jechać do marketu budowlanego i płacić podwójnie. Więc zamontowałem tarczę. Ważne, żeby w tym samym kierunku co strzałka <laughs> na obudowie. To była pilarka taka z Julii najtańszą. No i tniemy. Ja zawsze zakładam przy tym okulary. Widziałem parę wypadków w mojej karierze, że naprawdę coś komuś poleciało na twarz, jakiś fragment i bez gogli nie zabieram się takiej roboty.
I nawet powiem wam, że tutaj się uratowałem, bo niestety to ostrze, te zęby są za duże, to jest tej tarczy do paneli. Jeszcze tutaj robię eksperyment, montuję na odwrót, teraz zobaczyć, czy może w drugą stronę będzie cięło lepiej, ale się nie łudzę, w drugą stronę już w ogóle nie piłuje, tylko pali ten poliwęglan, więc ani w jedną, ani w drugą nie pomaga, po prostu wyłupuje te fragmenty, jakbym tego nie zamontował, więc takie ostrze do cięcia niestety się nie sprawdza, więc wracamy do starej, sprawdzonej technologii. W poprzedniej wiatce używałem do tego takiej wyrzynarki na prąd, a teraz mam piłę szablastą z Lidla, akumulatorową, te 20-woltowe, więc tutaj będziemy nią ciachali. Brzeszczot jest oczywiście do metalu. Tutaj mamy małe problemy technologiczne, bo <laughs> niestety <laughs> akumulator nie domaga, ale nie dlatego, że jest rozładowany. Ta piła szablasta ma takie szybkie, powiedzmy takie tak mocno szarpie, że mi w akumulatorze pękła ta sprężynka, która mocuje tą blaszkę. I po prostu ta blaszka sobie fruwa i trzeba ten akumulator dociskać, no ale powolutku da radę zrobić. Natomiast sama piła szablasta to już jest druga piła szablasta. Pierwszy egzemplarz padł po pierwszym roku w środku te ząbki, które prowadzą tak, to ostrze po prostu się rozsypały i ewidentnie przeskakiwała, trzeba było tam ją dopychać, no po prostu jeden posąg zrobiła się, zatrzymywała. Więc jak na chwilę obecną, ja nie używam tego zawodowo, bardziej hobbystycznie, to co widzicie u mnie na filmach i niestety jednak ten sprzęt Parkside'a no nie wyrabia. Jeszcze była ta nasadka taka do gałęzi, to ona też się rozpadła, tam sprężynka pękła, więc no rok przetrwała i piła, i akumulator. Niestety tyle miłego, że Lidl te sprzęty Parkside'a bardzo ładnie i od ręki wymienia. Tutaj już wziąłem drugi akumulator, już się zlitowałem, bo to trochę jednak nerw bierze. Sobie taśmą taką malarską odznaczam linię prostą, nogą przez deskę przyciskam i zobaczcie, jak teraz elegancko, miło i przyjemnie idzie to cięcie tego poliwęglanu. Tak jak wspominałem, ja brałem arkusze 2,5 metra, bo jeden kładę niżej 2,5 metra cały, a ten drugi rząd po prostu przecinam na pół i tam tutaj troszeczkę taki mam nadatek, który też mógłbym położyć teoretycznie, ale wtedy musiałbym zwiększyć deskowanie, żeby to jakoś tam ładnie wyszło, więc już trudno, utnę. O, tutaj końcóweczka, bo mi się trochę na palecie nie zmieściło, trzeba by to przesunąć, ale dobra, daliśmy radę. Znaczy tam się trochę upszczypało tej taśmy, ale nie, to taśmy się upszczypało, czy poliwęglanu? No chyba troszeczkę tam, widzicie, pod koniec się pośpieszyłem. Mamy zamocowany pierwszy arkusz, mamy zamocowany już drugi arkusz. Wiercimy przy pomocy takiego wiertła stożkowego, bo nie od razu wkręcamy wkręty, bo one muszą mieć luzę. To, co mnie trochę niepokoi, że ten poliwęglan, widzicie, on taki jest uginający się nawet ręką. Wcześniej, na poprzednim filmie, którą mieliśmy taką altankę taras, to wiatka była trapezowy przekrój i dla mnie była sztywna, natomiast tutaj jest to bardzo miękkie. Do mocowania Poliwęglanu używam takich podkładek. I tutaj dzisiaj robimy otwór. Ja tu robię otwór 8 mm. O, takie to są podkładeczki. 100 sztuk kosztuje 40 zł. Jak kupimy na Allegro, a jak kupimy w autoryzowanym sklepie od poliwęglanu, to cena razy 2 standardowo. I tutaj jeszcze były takie wkręty dedykowane, te, które miałem z wiatą, a normalnie używam takich farmerów, różnicy zbytnio nie ma. I tu jest właśnie cały urok pracy z poliwęglanem. Bardzo ładnie się go wygina, więc nie musimy chodzić po tym dachu, tylko po prostu go sobie zwijam mniej więcej pod brzuchem, stojąc na drabinie i po kolei przykręcam rząd po rządku. Przy panelach PCV, które są takie sztywne, takiej możliwości nie ma, trzeba by łazić po tym dachu, ja się troszkę boję wysokości. Więc tutaj mocujemy zgodnie z to, co wczytałem w instrukcji, tam gdzie nie mamy łączenia, no to co trzecia fala na górze, natomiast tam na łączeniach płyt czy na końcu co drugi albo co pierwszy, hop, kolejny arkusz na górę, ale mamy piękną jesień. Ja tu mam zakładkę, będę robił na jedną falę i dzień dobiega końca. Akurat deszcz chyba się zbiera, ale tak nam tutaj to wyszło. Jak na razie jestem bardzo zadowolony. To, co jeszcze wyczytałem, że ten poliwęglan z Ecoplastu ma 0,5 mm, może jestem w błędzie, ale tak mi się wydaje, że czytałem na stronie, natomiast ten, który był wcześniej z Guta, miał 0,75, co też może być odpowiedzią, dlaczego ten poliwęglan jest bardziej taki miękki. Tak jak widzicie tam w dalszym planie, tam przy końcu dachu, to on się trochę tam pozałamywał, bo wystarczy położyć wkrętarkę i on się ugina. Zobaczcie, tutaj mamy dach prawie gotowy i tutaj powyginany. O, można go odepchnąć i się wyrówna, ale jak to sobie poradzi w zimę, nie wiem. Rozstaw tych łat jest taki, jak mówiła instrukcja, 40 cm, ale zobaczcie, kładziemy wkrętarkę i to się tak, no, i się ugięło, tak? Niby wraca do swojego kształtu, ale jak tam położymy coś cięższego, o, to tak. No, w tym może to jest kwestia profilu, bo tu mamy falę, a w gucie był trapez, może to jest kwestia grubości. Byle w zimę się nie porwało, nie załamało, to już będzie ok. Mamy pierwszą stronę gotową. W kolejnym odcinku będzie druga strona i kalenica, ale jakiś zamysł, jak położyć poliwęglan mamy. Ze wcześniej wszystko wyliczyłem, żeby jak najmniej się naciąć, więc jestem na chwilę obecną bardzo zadowolony. To jeszcze pozostało ponacinać takie, jakby powiedzieć, nadlewki z tych łat po bokach. No i deszcz się rozpadał. No właśnie dlatego nie było żadnego nowego odcinka przez tyle tygodni, bo ciągle albo pada, albo leje. Tutaj zobaczcie, tu ładnie mi wyszło, tu ładnie, tu już troszkę ucieka, widzicie ta podkładka, a tutaj już musiałem zrobić taki patent, Żeby się zmieścił ostatni rządek, no bo trochę na przekątnych się chapnąłem. To co pisałem, że mi tam uciekły 3-4 cm, no bo ciężko przy rozpiętości konstrukcji na 6 metrów złapać to, żeby było idealnie prostopadle, no ale jakoś się udało. Zapraszam do śledzenia, bo niedługo będą kolejne etapy budowy naszej wiatki.